Marsz Niepodległości. Widzimy również wielką chorągiew z orłem króla Jana trzeciego Sobieskiego. Słowo od organizatorów, że zakazuje się używania środków pirotechnicznych na naszym zgromadzeniu. Jest zakaz używania środków pirotechnicznych.
Piękne morze biało-czerwonych flag. Rafał, znowu jesteśmy! Znowu nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości! Przepraszam, rozchodzimy się na bok, rozchodzimy się na bok. Rozchodzimy się na bok, bądźmy kulturalnymi ludźmi.
Jadą tutaj z nami motocykle. Witamy kongres motocyklowy, witamy rajd katyński. Ci, którzy pamiętają o pomordowanych przez Rosjan w katyńskich lasach. Dobiła godzina czternasta. Nie możemy nie rozpocząć powoli tego marszu inaczej jak przez odśpiewanie hymnu.
Otwieram zgromadzenie, idziemy pod hasłem Jeden naród! Silna Polska! Jeden naród! Silna Polska! Jeden naród! Silna Polska! Czołem polscy patrioci! Czołem! Czołem polscy narodowcy i nacjonaliści!
Jak od szesnastu lat na tym marszu jesteśmy zjednoczeni naszą wolą obrony polskiej niepodległości. Ale idziemy do przodu i pomimo tego rządu, który zdradza polskie interesy prawie przy każdej okazji, gdy ma do tego pokusę albo możliwość, my się nie poddajemy, my poszerzamy swój wpływ społeczny i idziemy do przodu, tak jak dzisiaj przejdzie Marsz Niepodległości. Tutaj przyjeżdżają ludzie odetchnąć pełną piersią, zaczerpnąć tej atmosfery wolnościowego patriotyzmu, prawdziwego, zdrowego nacjonalizmu, nieskrępowanej dumy narodowej. Nigdy nie zgodzimy się na to, żeby nasze ziemie, które poprzednie pokolenia broniły, zostały bez walki zasiedlone przez zupełnie inne narody. To Polacy jako gościnny naród mają prawo decydować, kogo tutaj przyjmą, a kto zatrzyma się na granicach czy na lotnisku i zostanie odesłany do siebie. I tak było, tak ma być i tak będzie.
Wiecie, co robiły obecne władze? Od rana starają się podpalać całą sytuację. Starają się podkręcić nastroje. Bez względu na to, co powie Trzaskowski, Dzień Wielkiej, Narodowej i Katolickiej Polski. Ruszajmy w Marszu Niepodległości! Nie bójmy się i idźmy prosto pod Stadion Narodowy!
Witamy prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Czołem, panie prezydencie!
Czołem, panie prezydencie!
Cały czas będziemy...
Tu z różnych stron Polski, z południa, z Zakopanego, z północy.
Bóg, honor i ojczyzna!
Że płaca jest wysoka tak jak średnia za podział w społeczeństwie.
Małe pół godzinki, zaraz się rozejdzie.
Raz sierpem, raz młotem, czerwono. Pośpiewałbym. Jebać upa i bandery! Hej! Hej! Jebać i bandery! No nie ma chętnych, marszem!
Marsz Niepodległości Polaków, a jebać ufa nie śpiewamy.
Honor i ojczyzna!